Witam Was, dziewczyny, dzisiaj z mojej łazienki, bo chcę Wam pokazać dzisiaj zabieg mikrodermabrazji. Mikrodermabrazji w takim domowym zaciszu. Jest to taki preparat, który często też używają kosmetyczki. Preparat ten do mikrodermabrazji, ja Wam już pokażę. O, tak wygląda w opakowaniu. Oj, oj, wszystko mi leci. Tutaj jest preparat do mikrodermabrazji. On jest z kryształkami korundu. Korund to jest taki drugi szlachetny kamień po diamencie. Mikrodermabrazja pomaga nam, dziewczyny, w złuszczeniu, w pozbyciu się naskórka, tego starego naskórka. Skóra staje się jaśniejsza, staje się jędrniejsza, wygładzona. I tak naprawdę już po pierwszym użyciu czujemy różnicę. Powinnyśmy robić mikrodermabrazję w salonach kosmetycznych, mówią 10 zabiegów. Ta tubka wystarcza na około 40 zabiegów. Robimy ją co 2-3 tygodnie, więc naprawdę, dziewczyny, wystarcza na bardzo, bardzo długo. Mikrodermabrazja, co ona jeszcze robi? Pracujemy nad kolagenem i elastyną w skórze. Właśnie tymi ruchami okrągłymi, za chwilę będziemy to robić, tymi okrągłymi ruchami, wmasowując delikatnie te kryształki korundu, pobudzamy elastynę i kolagen w naszej skórze, co jest bardzo, bardzo, dziewczyny, istotne. Działa też na zmarszczki, działa na przebarwienia wszelkiego typu, działa na, jeżeli macie blizny takie po ospie na przykład. Świetnie, świetnie po kilku procesach tej mikrodermabrazji już będziecie widziały, że ta skóra jest ładniejsza, ona jest gładsza. Więc tak, tu jest mikrodermabrazja i później nałożymy sobie emulsję. Emulsja, która łagodzi nam później skórę, która nam zatyka pory, pomaga po prostu po tym zabiegu mikrodermabrazji, pomaga skórze tak dojść do siebie, może tak. Jest ta skóra wtedy też jędrniejsza, ona się wchłania fajnie i po takim zabiegu mikrodermabrazji robimy pielęgnację wieczorną, bo mikrodermabrazję staramy robić się wieczorem. Teraz tak, dziewczyny, każdy zabieg. Zaczynam od mycia twarzy mleczkiem 4 w 1. Ja już to zrobiłam, mam twarz umytą, osuszoną, bo już to zrobiłam wcześniej pod prysznicem. I teraz tak, każdy zabieg mikrodermabrazji robimy na delikatnie Delikatnie zmoczonej skórze. Skóra musi być mokra, żeby zrobić sobie ten zabieg. I nakładamy sobie teraz preparat. O. Wystarczy, dziewczyny, tyle. O, czujemy te kryształki tego korundu pod palcami i smarowujemy delikatnymi ruchami okrągłymi, omijając okolice oczu. O. Można delikatnie też szyję. O. Wcieramy. Wcieramy fajnie okrągłymi ruchami. Tutaj na czole fajnie ten naskórek nam się złuszczy. Będziemy mieć tę buzię gładką, odnowioną, ujędrnioną, bez przebarwień. Naprawdę świetna rzecz. Dziewczyny, kupę kasy kosztuje mikrodermabrazja w salonie kosmetycznym. Naprawdę. Wiem, bo chodziłam, płaciłam. Od kiedy mam tą mikrodermabrazję w domu, nie odwiedzam salonów kosmetycznych, a uwierzcie mi, efekt mam naprawdę wow. Świetnie mikrodermabrazja świetnie się robi przed jakąś imprezą. Wtedy się naprawdę makijaż dużo lepiej trzyma. Teraz, dziewczyny, ciepłą wodą zmywamy to, co mamy. Ja używam do tego takich ściereczek bawełnianych. Kupimy je w każdym sklepie. Ja kupuję w Netto, jak już kiedyś mówiłam. I zmywamy sobie teraz twarz. Twarz, dziewczyny, musi być umyta bardzo, bardzo dokładnie z wszystkich tych kryształków, żeby nam to po prostu na buzi nie zostało. Więc oczyszczamy sobie później buzię, wysuszamy. O. I powiem Wam, że jak przyjedziecie po buzi, jaka ona jest gładka, jaka ona jest, no po prostu rewelacja. I teraz nakładamy naszą emulsję. Naszą emulsję, która nam pozamyka pory. Takie trzy takie pompki wystarczą w zupełności. I nakładamy na buzię. Trochę też na szyję, bo robiłyśmy też na szyi. O. Dziewczyny, ja czuję pod palcami, jak ta emulsja się pięknie wchłania teraz. O.
Oczywiście pamiętajcie, są też przeciwwskazania do robienia mikrodermabrazji. To jest skóra zaczerwieniona, skóra zapalona, skóra ze zmianami trądzikowymi, skóra bardzo wrażliwa. To są takie momenty, kiedy mikrodermabrazji absolutnie nie robimy. I jeżeli używamy szczoteczki sonicznej do codziennej pielęgnacji buzi. W dniu, kiedy robimy mikrodermabrazję, zalecam nie używać szczoteczki sonicznej, bo szczoteczka nam też podrażnia troszeczkę skórę, więc nie używamy w tym dniu szczoteczki sonicznej, myjemy po prostu buzię dłońmi. I tak dziewczyny, teraz będę przechodziła do wieczornej pielęgnacji, więc nałożę sobie, zrobimy ją od razu razem, bo co prawda już był filmik z wieczornej pielęgnacji, ale zrobimy sobie ją razem. Nakładam sobie teraz krem pod oczy. Krem pod oczy z naszej serii Time Wise. Bardzo lubię ten kremik. O. I teraz nałożę sobie serum z witaminą C plus E. Też takie dwie pompeczki. Witamina C plus E, wiadomo, też nam rozświetla skórę. Ta skóra jest fajna, delikatna. Mniej będą widoczne zmarszczki po stosowaniu takiego serum i przede wszystkim nawilżona. Teraz nałożę na buzię nasz Strażnik Młodości, to jest eliksir na noc, który ma takie granulki, nie wiem czy widzicie, o takie małe granulki w środku. To są też granulki z witaminkami i one pod wpływem naszych dłoni, ciepła naszych dłoni pękają i nakładamy też na buzię. Jest tego dość sporo, dziewczyny, ale uwierzcie mi, że nasze buzie tego potrzebują. Jak i całe ciało potrzebuje pielęgnacji, buzia przede wszystkim. Jeżeli jesteśmy już kobietami dojrzałymi, to tym bardziej. O, ładnie sobie wszystko smarujemy do góry. O. I teraz na to wszystko położę nasz krem, kremik nawilżający, który stosujemy rano i wieczorem, tylko w troszeczkę odwrotnej kolejności. Niebawem zrobię dla Was filmik z pielęgnacją poranną, więc Wam pokażę. Wieczorem kremik kładziemy na końcu.
O. Nie zapominajcie, dziewczyny, o dekolcie, bo dekolt też jest ważny. Po zabiegu mikrodermabrazji może Was troszeczkę szczypać skóra i może ona być delikatnie zaczerwieniona, ale to jest całkowicie normalne. O. I tak, dziewczyny, przygotowaną buzię pielęgnacją wieczorną zakończyłam. Buzia będzie pracowała, krem, no buzia będzie, Boże, co ja gadam, krem mikrodermabrazja będzie fajnie pracowała przez noc. Rano znowu pielęgnacja poranna i makijaż. Także dziewczyny, zachęcam Was do tej mikrodermabrazji. Naprawdę jest świetna. Jest po prostu świetna. Po co tracić pieniądze w salonach kosmetycznych? Po co tracić czas, jak możecie sobie to zrobić same w domu? Efekty są naprawdę wow, są porównywalne, są takie same jak w salonie kosmetycznym. Także naprawdę, dziewczyny, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tym produkcie, piszcie komentarze, piszcie na priv, wszystko Wam powiem. Mam nadzieję, że się podobało, że jesteście zadowolone. Subskrybujcie, pytajcie. Ja na pytania odpowiem, na komentarze będę odpowiadała. Także jestem dla Was. Mam nadzieję, że się podobał dzisiejszy filmik. Dzięki bardzo za poświęcony mi czas. Do zobaczenia. Hej, pa!